Dobra, podejście drugie, sezon 15-17. Nie udało mi się nakręcić po raz pierwszy, ponieważ kamera zaczęła szaleć. No nic, łazienka skończona, chciałem Wam się pochwalić. Wszystko jest dopięte już na ostatni guzik, silikony położone. Tak wygląda miejsce pod prysznicem. Sami możecie zobaczyć. Wszystkie zabudowy tu gdzieś dookoła zlewu, dookoła kibelka już zostały zrobione. Także tak to ładnie wygląda. Wszystko białe unity, biały zlew, biały kibelek, czarne miksery tutaj do zlewu, do wanny wraz z czarnym pod prysznic. Biały sufit z odcinką, tak nam wyszło ładnie, tutaj cała płytka. Z całą płytką wystartowaliśmy, także nawet nie zostało to źle zaplanowane. Sufit, jak pamiętacie, został obniżony, wyrównany. Nowe światełka zostały założone wraz z wyciągiem, który jest tutaj po tej stronie. Spróbuję Wam to pokazać. O, tak. Także jest 5 lampek w tym momencie niezależnie włączanych od tego wyciągu. No i tyle. No, robota zrobiona. Nie wygląda to źle. Naprawdę zaczyna mi się to już podobać teraz. Podłoga została dołożona, bo wcześniej na filmiku nie pokazywaliśmy podłogi. Silikony porobione dookoła wanny, dookoła, w każdym rogu tutaj, tam pod prysznicem, w rogach, dookoła brodzika, dookoła podłogi, dookoła kibelka. Jedyne co, to silikonu nie zrobiłem tutaj nad zlewem, ponieważ ten rant jest półokrągły. No nie wyglądało moim zdaniem by to dobrze, a nie pryska się aż tak wcale tam wody, więc nie powinno to stwarzać jakiegoś tam ogromnego problemu. Jeżeli pani sobie zażyczy, no to tam wpadniemy i to położymy. Okno obrobione, jak widzicie, płytkami tak samo. No i krótka opowieść. Jak wpadliśmy tutaj pierwszego dnia, bo trochę tej pracy tu było, więc Wam opowiem jeszcze raz. No nie mieliśmy się do czego łapać tak naprawdę, nie? Więc zerwaliśmy już ostatecznie nawet te plasterboardy, te karton gipsy, które tutaj były na ścianach, wymieniliśmy je wszystkie na te zielone, wodoodporne, aby nam było łatwiej też kłaść płytki. Jak widzicie, one są równe kąty, raz, to, a dwa, że jest wszystko w pionie. Więc umożliwiło nam to ładnie położenia płytek. Do tego wszystkiego tutaj mamy podłogę położoną od wejścia, czyli w tą stronę. Wcześniej położyliśmy tutaj płyty cementowe, które usztywniły nam tą konstrukcję drewniano-podłogową. Więc położyliśmy to na klej, przykręciliśmy i to jakby mamy jako ten główny podkład pod te płytki. Zostało to pofugowane, kolor jest troszkę inny od tych ściennych, bardziej dopasowany pod te płytki z tego, co nam mówili w Top Tiles. Wierzę, nie wygląda to źle. Ostatecznie nie wyszło tak, jak pani chciała, bo ona chciała te same płytki mieć na podłodze, ale okazało się, że oni już przestali je produkować, więc Nie mogliśmy ich więcej już dostać. Tu kabina prysznicowa nam nie dojechała, więc będziemy musieli tu wrócić na godzinę, półtorej, aby zamontować kabinę i ją obsilować. Więc to jest tylko tyle, co zostało tak naprawdę w tej łazience do zrobienia. Sufit, jak pamiętacie, wraz ze światełkami też został obniżony, wypoziomowany, aby nie szalało nam gdzieś tutaj, wiesz, z płytkami. Także mamy całą płytkę do końca równo obciętą i nie jest to zły widok. Także powiem Wam szczerze, nawet to fajnie, zgrabnie nam wyszło. Grzejnik też został zamontowany nowy. Wanna nowa, obstawiona na drewnianym frame'ie, którym wspominałem wcześniej. Nie, co prawda nie pokazałem, ale to wszystko stoi sztywno, tak można po tym chodzić. Zlew podpięty do starej instalacji, gdzieś tam w szafce jest z tyłu. Wszystko jest zablokowane tak naprawdę, bo nie widać tego, tam też z tyłu są płytki, więc jedyne, co jest widoczne, to są tylko dwa węże do tej dolnej instalacji, która znajduje się poniżej. Boksiki dookoła toalet porobione, można to użyć jako dodatkową półkę. Tyle, no co tu więcej. Łazienka nawet ładna, biało-ciemna, także polecam. MBS, Gosport, Master Builder Services. Jeżeli macie jakiś projekt albo macie jakieś pytanie odnośnie własnych projektów, chętnie na te pytania odpowiem. Trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!